Dzień dobry Państwu, Beata Tomczyk w Gazecie Finansowej. Goszczę pana Michała Kołodziejczaka, rolnika i prezesa AgroUnii. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam panią.
Panie prezesie, dlaczego rządzący politycy niszczą polskie lasy?
Niszczą nie tylko lasy, ale w tym przypadku po prostu nie przewidują nadchodzących problemów, które będą się z tym wiązały. No i to najbardziej boli, bo rząd nie musi robić zbyt wiele, ale przewidywanie problemów, kryzysów, czy tego, co będzie za rok, 2, 5 bądź 10, no to jest główne zadanie rządu. I myślę chociażby o lasach.
Myśli pan o rolnictwie?
Jeżeli sprzedamy lasy, następne będą dopiero za określony czas. I jeżeli my w większości sprzedajemy surowe drewno za granicę, no to jest to największa głupota, jaką możemy zrobić, bo jeżeli nawet coś sprzedajemy za granicę, to powinien być to już produkt przetworzony, a dziś okazuje się, że drewno jest w tej postaci najtańszej, po prostu surowca sprzedawane, który później trzeba obrobić. Nie dajemy naszym ludziom zarobić, nie dajemy naszym ludziom pracować przy tym, tylko wypychamy to, co za chwilę może być na wagę złota i żywność, czy węgiel, albo gaz, ropa. To nam pokazało, że surowce to są waluty. To są najbardziej stałe waluty, które nie tracą na wartości. I drewno, jak kto by dziś nie myślał, też jest bardzo ważnym surowcem. I mnie najbardziej boli to, że sprzedajemy takie ilości drewna surowego.
Właśnie, mam tutaj dane. Styczeń, lipiec, skok przeładunkowy o 1350%. Niemcy kupują od nas drewno, mają kryzys energetyczny i brakuje im węgla, ale przecież w Polsce również mamy kryzys energetyczny i ceny u nas windują, są coraz wyższe. Co zrobić w takim razie? Czy na przykład zakazać eksportu drewna, chociażby tymczasowego?
Ja bym zakazał eksportu surowego drewna. To nie może tak być, że my nasze drewno wysokowartościowe, energetyczne, coś, co może stanowić też o bezpieczeństwie energetycznym Polski, będziemy sprzedawać za granicę, a sami zostaniemy z niczym, więc gdybyśmy chociażby wprowadzili przepisy. Silne państwo ma do siebie to, że potrafi czasem się postawić hegemonom gospodarki. Gdybyśmy powiedzieli, my nasze drewno będziemy sprzedawać w postaci desek, płyt albo nawet mebli czy różnych elementów meblowych, albo w postaci celuloza, no to też papier, w postaci już przetworzonych produktów finalnych, to wtedy moglibyśmy powiedzieć, to jest rząd, który, czy państwo, które dba o swoich obywateli, bo nawet chciałbym unikać tego mówienia, że to jest rząd taki czy inny, no to jest państwo, rząd stanowi państwo, ale nie ma takiego myślenia i dziś zastępując gaz, który miałby być do ogrzewania, czy węgiel drewnem, peletem, który pochodzi od nas, od Polaków, sprzedawany za granicę, no to jest skandal. Mówi się bardzo dużo o eksporcie do Chin czy do Stanów Zjednoczonych.
To my sami dostajemy takie zdjęcia, gdzie to jest składowane w Niemczech, w Holandii, przy portach drewno z Polski, które wyjeżdża.
Ostatnio słuchałam wypowiedź prezydenta Sopotu, pana Karnowskiego, który mówi, to było na dniach, że wówczas, kiedy była pandemia i nie kazano nam wchodzić do lasów, trwała masowa wycinka. Dlaczego dochodzi do wycinki i potem do eksportu? Dlaczego to się dzieje?
Myślę, że ci, którzy to robią, nie patrzą na to, czy jest zakaz, czy go po prostu nie ma. Ale jeżeli to miało coś wspólnego, no to też pokazuje, jak rządzący nas traktują. No, trzeba powiedzieć wprost, że po prostu jak idiotów, jak maszynki tylko i wyłącznie do głosowania, jako materiał, który ma iść do głosowania, taki jeszcze bym powiedział najemny element, który chodzi i głosuje, a później można robić co tylko się chce. Przecież znamy dobrze to, że władza potrafi się bardzo mocno odgradzać, więc to też by mnie nie dziwiło stawianie wysokich płotów, murów, czy nawet budowanie takich barier mentalnych między tymi, którzy są przy władzy, a między tymi, którzy na tą władzę ciągle pracują.
A dlaczego dochodzi do tego eksportu?
Ktoś na tym zarabia. No, jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. To są spółki różne, które muszą na tym zarabiać, czy lasy państwowe. No, chociaż też trzeba oddać to lasom państwowym, że akurat lasy państwowe to jest taki element gospodarki, gdzie faktycznie zajmują się fachowcy, leśnicy od dłuższego czasu. Jeżeli teraz coś będzie działo się złego i ktoś pomyśli, że to jest dobry element, żeby na tym zarobić, no to jest blamaż. To drewno można byłoby wykorzystać chociażby do budowy w Polsce 3 milionów mieszkań, których brakuje. Są technologie, które przewidują użycie drewna do budowania nowoczesnych domów i mnie bardzo boli to, że my nie staramy się szukać takich rozwiązań surowców, które my posiadamy, by te domy budować, bo to jest jeden też z głównych punktów programowych AgroUnii, nad którym pracujemy w tej chwili. Co zrobić, żeby w niedługim czasie zbudować w Polsce 3 miliony mieszkań i tutaj niektórzy eksperci mówią jasno i otwarcie, że mamy jeszcze drewno, które możemy do tego wykorzystać, jeżeli będzie brakowało nam innych surowców, czy chociażby stali, która była całkiem niedawno bardzo droga. No teraz wiemy, że i stal trochę staniała, no ale też nie mamy w Polsce odpowiedniej produkcji, która była w naszych rękach. To tego się pozbyliśmy. No i teraz odpowiedź, czy drewno to będzie ta sama ścieżka, którą pójdziemy najpierw węgiel, huty i inne fabryki, których myśmy się pozbyli.
A jest pan producentem żywności. Czy w najbliższym czasie grozi nam kryzys żywnościowy?
My już dzisiaj mamy kryzys żywnościowy, o którym trzeba jasno mówić i kryzys żywnościowy trzeba poczytywać w dwojaki sposób. Jeden to jest ten towarowy, czy nam w danym kraju brakuje żywności, czy nie. A drugi, ten, który już nas dotyczy, to ten ekonomiczny. Już wielu Polaków nie stać na żywność. Najtańsze masło w Biedronce kosztuje ponad 8 zł.
Całkiem niedawno dużo mniej. Więc żywność, która jest w Polsce sprzedawana, bardzo często produkowana, jest po prostu zbyt droga dla zwykłych Polaków i muszą rezygnować z odpowiedniej ilości zakupów. To niestety ma tylko i wyłącznie negatywne skutki. Ale też chciałbym wyjaśnić, bo wiele osób bardzo źle rozumie, co to jest kryzys żywnościowy. I niektórzy myślą, że bezpieczeństwo żywnościowe my budujemy tylko wtedy, kiedy produkujemy tego produktu w odpowiedniej ilości. Definicja ta ekonomiczna mówi, że bezpieczeństwo żywnościowe jest wtedy, kiedy produkujemy i przywozimy odpowiednią ilość żywności do kraju, tak żeby starczyła dla obywateli. Bo gdyby było faktycznie tak, jak ludzie myślą, słuchając polityków, że mamy bezpieczeństwo żywnościowe, bo mamy dużo żywności, to gdybyśmy zamknęli nasze granice na przywóz, to wielu podstawowych produktów po prostu by nam zabrakło. Musielibyśmy na tą chwilę pić mleko czy jeść mięso wołowe, na które bardzo często Polaków nie stać. Nie ma tutaj takiej tradycji, bo gdybyśmy jedli to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, czyli powiemy wprost wieprzowinę, której jemy najwięcej, to musielibyśmy jeść o 2/3 mniej schabu. No i porcja ziemniaków też byłaby mniejsza na talerzu, bo nawet ziemniaków nie mamy tyle, ile w Polsce zjadamy, więc to jest skandal, co się dzieje. Władza to tuszuje, ale widocznie od tego jest, tak samo jak tuszują wywóz drewna. A Polacy powinni dziś mieć konkretne informacje, co dzieje się z surowcami, które są nasze, a nie tych, którzy rządzą.
O bezpieczeństwie żywnościowym pytałam też w związku z tym, co usłyszałam 2 dni temu pod gmachem Ministerstwa Rolnictwa. Mówił pan o tym, że macie problem państwo rolnicy z nawozami, bo to podobno jest zbyt duże obciążenie finansowe, żeby je kupić. A w ogóle czy można kupić właściwie?
Ja tylko powiem, że to jest problem, który dziś dotyczy rolników, producentów żywności, ale on tak naprawdę dużo bardziej dotyczy pani czy innych osób, bo rolnicy najwyżej przestaną uprawiać ziemię, pewnie z głodu nie umrą, mając trochę ziemi. Ale może to być spowodowane w konsekwencji tym, że ludzie w mieście faktycznie będą mieli niedobory żywności, bo poprzez brak stabilizacji cen produktów strategicznych, do których ja uznałbym nawozy też, bo one nie są uznane.
Czyli nawozów. Aha, bo one nie są jeszcze uznane.
Ja też to proponuję i AgroUnia dzisiaj mówi, że nawozy przeznaczone do produkcji żywności powinny być uznane jako produkt strategiczny, który stanowi o bezpieczeństwie kraju, bo brak bezpieczeństwa żywnościowego bardzo często jest początkiem różnego rodzaju zamieszek czy niepokojów społecznych i przez to trzeba na to patrzeć. I dziś, jeżeli nasze państwo nie potrafi zabezpieczyć odpowiedniej ilości nawozów w cenie, która będzie gwarantowała stabilne ceny żywności w następnym czasie, to możemy powiedzieć, że jest bardzo źle i wielu rolników to widzi i czuje. Już w tym sezonie zobaczymy bardzo duży problem z tym związany, bo władza jednak myśli, że Rolnicy kupili nawóz. Jest gro rolników, którzy nie mają zgromadzonego nawozu na przyszły sezon, a te ceny, które są dziś, są po prostu nieakceptowalne przez polskich producentów żywności. Są nie do przeskoczenia, bo żaden rolnik nie ma kopalni złota, a ze studni wyciąga wodę, a nie złoto czy inne drogocenne przedmioty, które mógłby zamienić na nawóz. Nie mamy pieniędzy.
Zagrożenie ekologiczne w Odrze, jak się ma przełożyć i w jakim stopniu, czy się w ogóle przełoży na gospodarkę lokalnych rolników?
Akurat Odra to była taka rzeka, gdzie my też mamy dużo kontaktu z rolnikami. Na szczęście na niewielu odcinkach rolnicy mają bardzo dużo styczności z tą rzeką, ale są takie miejsca, gdzie zwierzęta korzystają z tej wody. I tutaj trzeba jasno powiedzieć, że największym problemem jest brak rzetelnej informacji, do której ci, którzy są bardzo blisko rzeki, mieliby dostęp. I to jest bardzo duży problem, bo do dziś nikt nie wie do końca, co tam się stało. Nawet jeżeli są jakieś informacje przedstawiane, to brak zaufania opinii publicznej do tego, co mówi władza, jest dziś porażający. To boli. To się przekłada też na to, że ludzie zaczynają inaczej podchodzić do innych rzek, zaczynają się obawiać, jeżeli są uzależnieni na przykład od tego, że zwierzęta piją wodę z tej rzeki albo mają blisko łąki, to ludzie po prostu zaczynają się bać. Dlaczego? Bo nie ma rzetelnej informacji.
A ja jeszcze nawiążę do naszego ostatniego spotkania, kiedy rozmawialiśmy o chlebie. Dzisiaj słyszałam rozpaczliwą cenę <laughs> dla nas konsumentów, 7 zł za kilogram zwykłego chleba. Dodatkowo piekarz skarżył się na to, że prawdopodobnie z powodu zbyt wysokich cen za energię będzie musiał tę cenę podwyższać. Rozmawialiśmy wtedy o 10 zł za chleb. Jak pan widzi to w perspektywie najbliższego czasu?
Pani
Kiedy to 10 zł będzie? I czy nie więcej?
redaktor, tak naprawdę dziś mówienie o konkretnych cenach jest bezprzedmiotowe, bo ja chciałbym zwrócić uwagę na inny element, który będzie dotykał polski handel, czy polskie drobne przetwórstwo, czy piekarnie. Te małe piekarnie będą po prostu rezygnowały, bo nie będą miały pieniędzy, żeby dokładać do biznesu przez określony czas, więc będą rezygnowały z wypiekania chleba, zrobienia go. I rynek pieczywa przejmą monopole. Ja chociażby idąc chodnikiem w dużym mieście, nie mając wyboru, by wejść do piekarni kraftowej, no jeszcze takie są gdzieś, napotykamy, kupić normalnego pieczywa, to przemysłowe pieczywo to nie jest pieczywo.
Tak, tak.
W ogóle zacznijmy odpowiednio definiować. Więc my stracimy dostęp do normalnego pieczywa, a produkcję przejmą korporacje i ten chleb może kosztować nawet 5 zł, tylko on nie będzie przypominał chleba.
I tutaj będzie duży problem. Czyli jakie domino zostanie uruchomione poprzez to, że małe firmy, małe przedsiębiorstwa nie będą w stanie unieść kosztów. AgroUnia organizowała konferencję prasową przed jednym ze sklepów, który po 25 latach będzie zamknięty 30 września. Akurat to w województwie łódzkim, w małej miejscowości Gać Warcka. To niedawno w trzech miejscowościach obok tej miejscowości, obok tego sklepu, w miejscowości Raczków były dwa małe sklepy spożywcze, w miejscowości Orzerzyn były dwa sklepy spożywcze, w miejscowości Kwasków, która też jest następną wsią, był jeden sklep spożywczy. Dziś nie ma żadnego i zamyka się ostatni. To powoduje, że polskie społeczeństwo traci dostęp do produktów pierwszej potrzeby, a z drugiej strony polscy producenci, mali producenci różnego rodzaju produktów, bo musimy tutaj mówić nawet o takich produktach jak produkty przemysłowe, nie tylko żywność, tracą możliwość sprzedaży tego, co robią. Ja pamiętam, jak nieopodal miejscowości Gać Warcka, gdzie jest ten sklep zamykany, czyli w miasteczku Warta była fabryka, firma, która robiła cukierki. Ona sprzedawała głównie do takich małych sklepów. Upadną małe sklepy, upadną później te firemki, więc to jest dramat. Myślę, że jeszcze niewielu też zdaje sobie sprawę z tego, przed jak trudnym okresem my stoimy. Niektórzy mówią, że trudna zima. Po prostu zima będzie przełomowa, ale to będzie bardzo trudne kilka miesięcy, które wprowadzi nas w inną rzeczywistość. I tutaj potrzebne jest nam silne państwo, które w momencie tej transformacji rynku będzie przy obywatelach i nie zrobi tego samego, co zrobiło państwo polskie w latach 90. przy reformach Leszka Balcerowicza, czyli reformy wprowadzone rzekomo z sukcesem, tylko nikt nie mówił, ile firm, ile przedsiębiorstw, ilu ludzi ucierpiało i przypłaciło to chociażby życiem czy utratą całego majątku. Więc ja mówię, że poza ekonomią w tym wszystkim musimy spojrzeć na zwykły humanizm, na człowieka drugiego i tutaj niestety nie ma ceny.
Dziękuję bardzo. Michał Kołodziejczak, prezes AgroUnii i rolnik, był gościem Gazety Finansowej. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję serdecznie.